Ale piękny laser.
Ale piękny
To
Ale brzydki Sion.
how to play.
Ford Fiesta.
A dużo imprez.
Domy.
To będzie
Bo my się bawimy.
Jeszcze koło...
głośno.
O kurde. Ja jestem...
Ej, chyba że będę tym.
Czemu mi się wydaje, że Bobas będzie?
Chyba że będę szukającym, no to wtedy mam zajebiście.
A czas się wydłuża jak tego?
E, Pete to jest ten tryb, gdzie się zarażasz, o którym ci mówiłem.
Halo, kurwa.
A czemu taka mała mapa?
Okej.
No bo wszystkie są po kolei. Uspokój się.
O, no.
Łe!
A na, ko- a na końcu ustawiłeś całą, czy nie?
Tak, tak, całą.
Ej, co się wydarzyło, że tepnęło nagle tego zielonego pana?
A gdzie jest e, właśnie pan zielony?
On mnie goni.
Ej, wie ktoś, którym jest ręczny na padzie?
Na padzie pewnie A.
Chyba
Spacji używaj.
A albo X.
Ja już kampię.
Jest!
Ja też kam.
Boże! Kto to mnie minął?
Już wiem, czym jest.
Ała.
Maty.
Ej, co tak łapiecie się?
Aha, tam kam.
O, tam się prawie ktoś do kontenera nie zmieścił.
Ja.
<laughs> O nie!
<laughs>
Ale kto zajebał to?
Jezu, utknąłem!
Ja.
Ej, tam utknął waza.
Jezu!
Weź go zaraź, kola. Nie do mnie jedź, tylko tam o, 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 objedź. I teraz w prawo.
Pola, nie możesz tak!
W pra no,
Nie
No
no.
możesz!
nie!
Nie możesz!
Kurwa.
No czemu on, czemu nikt go jeszcze nie zaraził?
Trzeba.
Przecież on jest najłatwiejszym celem.
No pomóż, no uderz we mnie, o!
Załatwione. O.
<laughs> Ale kurwa.
Ja pierdolę.
Nic.
Jak się zapatrzyłem.
I, a to ty spadłeś, Bobo, i się w ciebie wpierdoliłem?
Niebowa.
<laughs>
Nie, ja jechałem właśnie do tego, co spadł i...
Jezu, no. To jest nie fair.
Ta, to jest nie fair. Za cztery ty jesteś, za cztery ja.
Ale powiedzieć ci co, wiesz, ogólnie to jechałem, chciałem sobie wyskoczyć i mi tak...
Dysk wypadł.
Ta.
Jak to w ogóle rozróżnić zainfekowanego?
Zielony jest.
Zielony.
O!
<laughs>
Ja pierdolę.
My wszyscy mówimy, jakby to było takie
No, to jest mocne.
On nie wiedział, przed kim uciekać, nie?
oczywiste, nie?
No, no bez kapy, nie?
<laughs> No, on od każdego ucieka.
Pełna moc, panowie, teraz.
O kurde.
Pełna moc.
Włóczam tym Cooperem.
Była malutki.
Ja piłuję.
Dobra.
Gorzej jak będzie zarażonym.
Wypierdalam na górę.
O kurwa.
O kurwa! To jest skandal!
O kurde!
O kurwa, spadłem do tego.
Ale wiesz...
Mini Cooper.
Pierdalaj bieg.
Pieki, stój!
Ale jestem chujem najgorszy.
Pieki, stój, muszę ci dać syfa.
No.
Albo dobra, zajmę się innym. Albo dobra, Piekim może.
O Boże! Co to było?
Mam cię!
Ale kooperacja z kolą, ty.
Kurwa.
Wow!
Ej, najlepsze, że... Najlepsze, że Waza mnie zepchnął pod dwóch zielonych i nikt mnie nie trafił.
No.
A mnie, mnie ktoś dotknął?
No bo nikt nie przewidział, że cię kurwa zepchnie.
Boże, to było coś najgorszego.
Ja chyba się sam zainfekowałem, jak wpadłem do wody.
Kurwa.
No właśnie, ja tak samo.
A Kondiash, a Bobo pierwszego, tak? Zawinął.
No mnie, mnie.
Kondi.
Ta idealnie na mnie wpadł.
A ja, a ja piekarza wam specjalnie, kurde, tam pod, pod widelec, a patrzę to...
Ta specjalnie przypadkowo mnie zepchnął.
Ja się, ja się nie obracałem, nie widziałem cię, Bobo, że tam se też do góry pojechałeś.
Ty nawet nie wiedziałeś, że jedziesz do przodu.
<laughs> No tak.
Ja już taki zadowolony, fajnie uciekłem, a patrzę zarażony mnie, kurwa.
Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
A, a Racer z Czesiem postanowili sami się zarazić.
No.
Bo ta woda, woda była skażona, zapomniałem wam o tym mówić, że tu woda jest zainfekowana.
Przypadek, ja sobie zapo zapomniałem, ale myślałem, że się wyrobię, bo tam skok był.
Buła, czemu masz otwarty bagażnik? Ja ci pomogę.
Myślałem, że na tę plażę jeszcze wskoczę.
Poszli.
No. Jezu. Jezu, na szczęście.
Kurwa, i czy, czy ja jestem bezpieczny?
Chodź, od skały. Zobacz.
No, wy... No kto to w tym czerwonym gównie?
Albo dobra, ja wiem.
Ja to zawsze lubiłem latać.
On kto to tam poleciał?
<laughs> Ja to zawsze lubiłem tak latać.
Kurwa.
Nie! Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie ma opcji. <laughs> Dobry wieczór raczej.
A kto tu ucieka? Nie, no to, to nie może być. Pełna moc.
Pyk!
Co się...
No nie wiem!
<laughs>
Piekarz.
O kurwa, przepraszam.
Ała, <laughs> ale to byłem ja, Bobo.
O kurwa!
Nie! Nie ma!
Co?
Nie!
Boba, Boba, ej, Boba, ty zostałeś zarażony?
Uciekać!
Kurde!
Tak.
O.
O.
Fuck, nic nie widziałem.
Pyk!
A, fuck.
Nie no, ja przegram to z biznesem.
Prawie przetrwałem.
A ty była <laughs> widziałeś?
<laughs> Siedziałem cały czas, kurde, na rampie.
Ale ogólnie była tak, jedzie sobie bokiem.
<laughs> Nie musiał zobaczyć.
Ja ci to wyślę potem, Kondiash, bo ja sobie to zapiszę.
No zobacz to.
<laughs>
Daniel Piekarz zero punktów, co się stało?
Ale jak burza idę w tej konkurencji.
No przyjebałem w bandę i mnie od razu zarazili, no.
<laughs>
Ja bym to kurde wygrał, jakby nie to druga runda.
Tylko wiedziałem, jak on jedzie na tą bandę, mówię, o.
Ja chyba zajebałem e, fraga Bułczanowi. Tak w ostatniej chwili.
Bo ten Lancer w ogóle nie skręca, on nie chce skręcać.
Ja, ja nie trafiłem!
No ten Cooper malutki, no.
O kurwa.
Słabo trochę.
To sobie z seta z ustaw dla Lancerowi.
Setup, kurwa. Dużo, dużo, dużo powiedziane.
Jak Robert zacznie jeździć w V R L, to Rejs wróci do Polski.
Z zablokowany niestety.
On by musiał jakieś klocki chyba betonu ze sobą wieść, żeby mniej go śmigało.
Skrzydła zmniejsz.
Czemu mi się wydaje, że ja będę aż za Bobaskiem sobie pojadę?
Ja zostanę na dole, bo nigdy nic nie wiadomo.
No jak?
O kurwa.
No kurde.
Widzę, że dużo nas zostało na dole.
No ja też jadę ciągle.
O kurwa!
O Jezusku.
Wypierdalam stąd.
Nie! Ja pierdolę, myślałem, że tu nie wiedziesz.
Ja.
W drugą mieć waza!
O nie, pierdalaj!
<laughs> Też myślałem, że nie wiadę. Uch. No jak dotknąłem?
O!
Szlak.
To najgorsza mapa, nienawidzę jej.
Kurwa, pomocy!
Ta mapa jest najlepsza.
O!
Tu się... Można na tych... Yy... Właśnie.
Ej, a jak ktoś tam kampi na tych gównianych miejscach, to zara ma bana wyrywa.
Ej! Na co?
Buczan, jedź!
Na tych gównianych miejscach to trzeba tu jechać.
W sensie na tych, kurwa, wiecie, tych, tych, tych krawężnikach długich.
Tak, tak, tam tu są
Nie wolno.
O nie!
miejsca.
Tam jest zakaz.
Łe!
Nie wierzę, Red.
Mini Cooperku!
Ups.
Następny.
<laughs>
Dobrze mi idzie.
Zaklinowałem się.
Pera
Dobra, teraz być albo nie być.
Kurczę.
A ty, Bobas, który jesteś?
Kurde.
Zablokowałem się, jak się zresetować, chłopaki.
Ale latają tu obok mnie.
Nie możesz.
Ktoś się Artur schował.
<laughs> Ty tu leżysz!
<laughs>
No.
Pomocy!
Ach.
Proszę. Mam nadzieję, że pomogłem.
Dziękuję.
Proszę mi wystawić pozytywną recenzję.
No rozjebcie tego na górze! No kurwa, no czemu mną się zajmujecie? Ja se kurwa jeżdżę spokojnie
Mini Cooperek!
Kuperek.
chuja.
Ej, to jest...
Cooperek.
To, to jest...
Mini Cooperek!
O kurwa!
<laughs>
I Kuperek.
Pierdolę.
Weźcie go tutaj przestawcie, jest, jest spokojny.
No nie, no najbardziej doświadczony po mnie pojechał.
Dobra.
Łapać go!
Uciekaj, nie!
<laughs> Ale Bobo w końcu pierwszy.
To jest do, dobra taktyka.
Mini Cooperku.
Była w końcu ostatni.
<laughs> Ale wszyscy buczą.
Mini Kuperek.
Ajajaj, ale osiem punktów!
Bitches.
No i nadal zasysam.
Kuperek ostatni.
Już się nie odbijesz, Bobo.
Kampienie nie ma, nie ma, nie ma sensów.
No już nie.
<sighs> Kurwa.
Teraz jest e, cała mapa.
O kurde.
To jest bardzo duża szansa na zgarnięcie całej puli punktów. Nie wiem, ile tam jest. dziesięć?
Tak, życie.
A za, za co są te punkty, kurwa, przyznawane?
Im więcej zarazisz, tym masz więcej punktów. Im więcej przeżyjesz, tym masz więcej punktów.
Tak samo przetrwasz.
W zależności, w którym teamie jesteś.
Czemu mi się kurde wydaje, że... Kurde.
Piłujemy, kurwa, ja. Poszli.
O kurwa, sorry.
Dobrze, że Bobak nie jest zarażony.
Przepraszam.
Chodź tu do mnie.
O ty!
Malutki. <laughs> Jak, ale jak wyratował!
Kurwa, pana.
Oj.
Ale zajebałem dzwona.
O nie!
Łe.
Zapraszam.
O kurwa!
Wypierdalam stąd.
No.
Wirus się rozprzestrzenił.
A to...
O, nie, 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 nie.
A kto... O, tak, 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 tak.
Czy to się zjechała cała rzesza?
O ja pierdolę, nie zauważyłem.
Pit, spierdalaj.
Ej, gdzie ty tam kurde wlazłeś?
Jest! Jezus!
Nie! Co to było, Kondi?
Łe! Nie!
I Cooperek.
To był... To był czysty fuks. Zero skilla.
Tutaj jak cała grupa widzi Mini Cooperka, to oczy czerwone, kurwa.
A właśnie.
Ej, spierdala, panowie.
On spierdala, jak on to zrobił?
Ej.
Pełna moc. O kurwa!
Ja myślałem, że jest zarażony.
Porobił ich!
Aha, on was kurwa porobił. A wy jesteście kurwa amatorka, nie?
<laughs>
Ja dupę.
Dobrze, ty jesteś zajebisty. Ała!
Tak, kurwa.
Kurde, nie trafiłem.
Kurwa, mi mocno mnie jebany!
Kurwa, ja...
Kurwa.
Widziałeś, widziałeś, gdzie już czekałem? Kondi.
Duża... Cała mapa, duża szansa na zgarnięcie dobrych punktów.
<laughs>
Mhm.
Widać właśnie ile zdobył pan piekarz.
Kuźwa.
Nie będę ostatni.
Ale wy tylko po sześć dostaliście.
Nie chuj.
Drugie miejsce.
R L Bułczan.
Potężny bułczan.
Tak jest.
Ale dobrze mi poszło, bo ja chyba ze trzech zaraziłem, albo czterech.
Mini Coopery.
No.
Ale expo dostałem.
Mogłeś nawet pięciu.
Nie kurwa, wygrałem.
To jest maksymalnie trzydziesty level, tak?
A nie wiem.
Mhm.
Żeby wszystko odblokować.
Chyba tak. Chyba trzydziesty. Ja bym zalecał powtórkę, ale z innymi samochodami. A potem pójdziemy sobie na kotka i myszkę.
Dajmy na jakiś, jakiś, nie wiem, wolne w chuj.
O tak.
Kot i mysz na cztery teamy, to by było coś.
Mhm, tak zrobimy.
<laughs> O kurde.
No co to jest Kot i Mysz, bo ja nie grałem.
No to zagrasz.
No masz swojego obrońcę, a ty musisz dojechać do mety jako pierwszy, a inni cię napierdalają.
A, to jak w życiu, dobra.
Tak, inne drużyny.
Ten, ten, ten kto ma dojechać, jedzie miniaczem.
No ja właśnie patrzę, Forda nie ma. Biorę, no. A nagle połowa lobby.
Nie każda morda pasuje do Forda.
No to czemu nim?
Twoja pasuje. <laughs>
Nie, właśnie, a dlatego nim nie jedzie, wiesz.
Moja, moja nie pasuje.
I chuj, pół stawki jedzie fiestą.
Ja Rejstera w ogóle nie słyszę na Discordzie.
Co to jest ten Saturn Sky, kurwa?
No ja mam Forda.
Ale kurwa to piłuje.
Mówię, że ja cię nie słyszę, Rejster, w ogóle.
Pełna koncentracja, medytacja, jak mawiał doktorek.
Czemu ja
Uuu!
Run away!
zarażony nawet nie jestem?
Rany boskie.
Gdzie jest zarażony?
No i jak?
Kondi?
Zarażonym jestem ja.
A, widzę.
Zapraszam.
O!
Ale co tutaj dzwona ktoś. O nie!
<laughs>
Jest!
No jak? Nie dotknąłem go.
Jezus, a się prawie pożygałem.
Ale kombosy poszły.
Jezusku.
Dobra, e, drużyna zarażonych, jadę do góry, wykurzyć wszystkich w pizdu.
Ale chuj!
No nie!
O, dobra, wykurzyli się sami.
Chodź, Racer, chodź, chodź.
To chyba was ściga.
O, cześć!
Halo, pomocy!
Kurwa.
Nie ma... A, bo ty wołałeś kogoś ze swojego teamu, to przepraszam. <laughs>
Nie!
Oj, kurwa. Wyboiście jest tu. O, dzień dobry.
No.
Jebany!
No chuj
Ja pierdolę, no! Jadę sobie i losowo...
A! <laughs>
Ja tylko widziałem, jak waza z tego podwyższenia zjeżdża. Mówię, kurwa, no trzeba.
Nie wiem, czy znowu jest pizdę?
<laughs> Co znowu pierwszy?
Kogo nie zaraziłem?
Boba?
Nie, pierwszy nie.
Zero.
<laughs> Jeden z pierwszych.
Kurde.
<laughs> Ja w ogóle piekarza zepchnąłem i sam spadłem na głupi ryj.
<laughs> Ale jaki chuj, to była taka kampa.
<laughs>
Ale patrzę, Bobo podjeżdża z tyłu i mnie spycha.
Eee.
Się wywaliłem na ten, na dach i dupa.
A ten samochód jest dobry, zwinny.
Mi ktoś pomógł. Zarażonych mi pomógł. Ja chyba setup zmienię.
Pff.
Zbyt nadsterowny.
Witam państwa.
O! Pan Bułczan jedzie fiestą.
Znowu się spotykamy.
Ta, idzie mi tak samo jak miniaczem, więc...
To może, może jednak nie wina samochodu.
No właśnie, kurwa, mi.
<laughs> No, że jednak tak. Łudziłem się, a tu dupa.
Gdzie jest zarażony? Ja tu nie widzę nigdy zarażonego.
Nie ma.
Ja też. I to mnie właśnie martwi.
Nie ma zażaronego.
Z za zarażonego. Siema.
Siema, siema. Normalnie o tej porze każdy wypić może.
Spróbuj mnie zepchnąć tylko.
Przepraszam.
Halo, gdzie jest zarażony?
Ej, za mną jest! Za mną, za mną!
<laughs>
O tu. Kurde, jak nie trafiłem.
O, tutaj, dobra.
O!
<laughs> No ty jesteś kurwa głupi. No i masz piekarz. Luju.
Ła!
Co to tam się ktoś, ktoś tam chciał na pełnej się we mnie wpierdolić.
Nie w ciebie, po prostu chciałem wyhamować.
Co to za jeżdżenie po kontenerach?
A co, nie wolno? O Jezusku!
Nie.
Jezu, no przecież to jest... Racer mi dzwona wywalił i kurczę mnie zarażony dopadł.
No nie.
O, zarażony leży na dachu. <laughs>
Kurwa, goni miał.
O!
Ups, kogo to ja przywaliłem?
Cześć we mnie.
Spierdalaj.
A teraz wiesz co będzie? Pierdal...
Kurwa, chamstwo w chuj.
Jezu, no.
Widzisz, jak mi się to chamstwo skończyło.
Ja.
R L Bułczan, jesteś jedzony, nie?
Jedź, kola, na chuj hamujesz?
Nie!
Kondiash.
Tu trzeba jechać.
Co? Przecież ja w ciebie wjechałem!
Ole.
Olu driver!
Ideolo. Ideolo, tak wiedziałem, że...
Nie!
Ale ci dzwona to wywalił.
No, Racer.
Oh no, I'm the last one.
Jeden, jeden ściga górą, a, a reszta na dole. Tam.
Ja nie...
No.
Ja niż gawarnisz.
Kurwa, zjebałem to po całości.
Ej, no ale o co chodzi? Uderzyłem w bułę. Ej, normalnie uderzyłem w bułę i nie zaliczyło.
Nie uderzyłeś we mnie.
Jak nie?
No to desynchro miałeś.
Ta,
No, czasa, czasami się zdarza.
No, We mnie nie uderzyłeś.
Kurwa, pit na czele.
Jechałem na kogoś.
Kurwa, egzekwo ostatni.
A nie zaliczyło.
Co, ty ze mną?
Nie.
Aha.
Z Racerem.
Aha. Ale mi się wydaje, że kot i myszka to będzie lepszy tryb. Dla tego.
No, dla kogo?
Dla, Andrzeja. Dla Andrzeja.
No dla mnie musi być to.
Ech, to będzie lepszy tryb, żebyśmy się wszyscy pożarli.
Ta i na tym się psują przyjaźnie, nie?
Ale nie ma sojuszy na tym.
No nie, nie.
Nie.
Jest ostra sroga napierdalanka.
Zawsze sojusze.
Witam państwa. Znowu się tu spotykamy.
Przy tym, przy tym wigilijnym stole.
<laughs> Kurwa, Wigilia w trzy, nie?
Kurwa, co wy robicie?
Jak? A.
O, Andrzej jest zarażony.
Ups.
Jest tylko dookoła? Ja ci pomogę.
Dzięki.
Nie ma.
Kurwa, dobra, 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 mogę dziękować.
Guza masz.
Oj.
Nie piekarz jest chyba.
Ja też.
A nie.
Nie, nie, nie.
No nie wierzę w to, nie!
O panie, wypierdalam stąd. Nie, nie!
Ola, jedziemy z tym.
Dobra, spierdalamy to. O kurwa, dobra, teraz moc. Rura!
Jak tam kampią?
Rura!
Pizda ogień.
Bokiem, o kurwa!
O, a, a kto to jedzie?
Jesteś kurwą jebaną,
Nie ma. Jaki
Halo?
Halo?
O,
Halo Mietku, halo Franku?
Ale panie Władku?
Tu się robi dangerous.
Witam, kola.
Witam, witam. Pełna moc teraz, kurwa.
Aaaa!
Kurde, on dołem pojechał.
Ale całusek, nie? No całusek idealnie. Tak dostałeś tak.
Ale każdy, kurde, od początku już uciekałem przed dwoma zielonymi.
No bo trzeba się tak rozjechać, żeby nikogo nie dotknąć przez przypadek.
Zieloni do domu.
Tato!
No bo najwięcej zaraziłeś.
Ale życiówka.
A Kola z kimś tam kampił normalnie przy murku. Jeszcze we dwóch se zaparkowali.
<laughs> Na browarze. Na browcu byli.
Zaparkowali sobie jeszcze tyłem wjechali, żeby przodem do wyjazdu.
<laughs> No to się nazywa tego.
To jest pedalstwo.
No moja mama.
<laughs>
<laughs>
O kurwa.
Waza chyba chciał powiedzieć protaktyki, ale...
Nie, nie, chciałem coś w ten deseń.
Piwka się napić nie można.
O kurwa, znowu się tu spotykamy.
Wydaje mi się, że będę tutaj, nie? Ja będę. Dlatego ja se pojadę za kimś.
Dobra, już
Za jakąś większą grupką se pojadę.
O, przepraszam.
Spoko, spoko, pleroko.
Ty, jednak nie jestem.
Niestety, Racer, muszę cię zarazić.
Spoko, nie gniewam się.
<laughs>
Ups.
Zielony to fajny kolor.
No nie.
Ajajaj, ktoś nie zdążył, ktoś miał plan, ale...
Ani! Kampimy razem.
O kurwa, spadłem. Ja
Oj, sorry.
Czy oni znowu
pierdolę.
O kur...
będą na rórze?
Nie.
Tak.
Ale ktoś miał fuksa teraz.
Ja...
Ej.
Kurwa!
Dotknę go?
Jedź, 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 jedź!
Jest! <laughs>
O, ja już widzę, cześć!
Dzień dobry.
O kurwa!
Gacia.
Ups.
Kto został? Przyznaj się. No ej, no! Ma być teamwork!
Panowie, obserwujemy go.
<laughs> Co ty robisz?
Mimo, każdy chce punkt.
<laughs>
Jest na środku, tylko jedzie na samą górę.
Odetnę mu drogę.
<laughs> Proszę mi go to zrzucić.
Ja pierdolę na chuje!
Kurwa, ale gdzie tu się odcina tą drogę, bo zapomniałem. Oj, kurwa, sorry.
Właśnie też szuka.
No, nie, nie, nie.
A!
Cyk!
Ja...
O! Nie!
Jest! Kurwa. Ała!
No!
Może kapitał ma zawsze szczęście.
Ała, ale dostałem dzwona! Ała.
Kurwa, jak żem uderzył, a nagle...
Ja pierdolę, normalnie nogi mi same chciały się ruszać do spierdalania, nie?
Jak cztery punkty dwóch zaraziłem?
Dwie trzymałem, kurwa. A.
Nogi same się już przygotowywały.
O, Racer, doganiasz mnie. Tym razem nie tutaj.
Nie, no tak chujowo wyszło, Racer, bo ja za tobą pojechałem, a tu...
Spoko! Luzik.
Spoko.
Chujowo wyszło, chujowo wyszło.
Plan był dobry.
Szkoda w chuj. Teraz wszystkie areny?
No szkoda fuj. Tak!
Area?
Ta.
Jest. Ko ta! To pewnie się...
Teoretycznie tu jest tak dużo miejsca, ale jak zarażony trafi jedną osobę na starcie, druga trafi trzecią, to już jest chuj.
Ta, trzecia, czwarta, czwarta, piąta.
Gorzej jak piąta trafi pierwszą.
O.
W ogóle się nic nie dzieje.
A ja sobie za kimś pojadę, bo tu czuję, że kurwa...
Nie, nie jedź za mną.
O kurwa, jednak...
Ups!
Co się dzieje? A, widziałem chyba.
Wazo zarażony. Wyjechał na plac.
O nie!
No dotknąłem cię, kurwa!
O kurwa!
Przecież cię zajebałem.
Oj.
O, widzę, witam panu.
Nie, no nie ma opcji.
Essa!
Ja nie przeszkadzam.
Nie ma opcji!
Essa, kurwa!
Nie odpuszczę!
Kurwa no. Ja nie odpuszczam tej kurwa... Tego... O, siema.
O kurwa, baza, ty gnoju.
Pierdalaj.
No spierdalaj, łeb.
<laughs> Zajebał dzwona.
No jadą.
Gdzie jadą?
Cześć Waza.
A, gdzie ktoś jedzie.
Rudzielcu.
No już na twoich plecach jestem także. Ciąkaj wora.
O, siema.
Spadaj.
Oj.
Aj, aj, aj.
Teoretycznie możesz stanąć mi, mi za
Siema.
Doczepiam się do konwoju.
kółkiem.
O kurwa!
Za rejserem. Tym razem na szczęście nie jestem zarażony.
Jezus Maria.
Mogę cię obijać.
Spoko, spoko.
Namierzamy, mamy, mamy podejrzanego. To Bułczan.
O, sorka.
Wyprzedzę.
Jedź, jedź, jedź.
Cyk.
Nie! Nie, no
Ale unik.
Ja pierdolę.
Bułczan, koniec. Lipę masz. Nie, no teraz odjebałeś.
Nie ma lipy. Nie ma lipy. Łe!
No nie pierdol! Jaki kurwa luj jebany mały. Dobra, nara.
Nie!
Dobra, wygraliście to, także.
Suwaj dupę, jedziemy, dawaj!
Kurwa.
Co wy tymi pierdzikami chcecie zrobić, kurwa?
No gdzie?
Skasować mi samochód.
Teraz się pokazałeś.
Czemu czas się nie dodaje jak tego, jak złapię jednego?
Jedź,
Jest, kurwa, esa.
Nie.
Bang!
No, poza ty jesteś
A.
<laughs>
przerudy, nie?
A ty jesteś kurwa przeniski chuj.
No.
No.
Jak ja szukałem, to znaleźliśmy wszystkich. Co, co tu dużo mówić?
Jak to kurwa zero?
Czemu tylko sześć punktów? A nie, dziesięć było, dobra. Chuj, już nie wiem.
Elegancko.
<laughs> Przed bułą jestem!